You can be the coolest monster in class, but that won't get you no pass. Even the popular's got problems, you know. That doesn't mean that things won't try to tear you down. It's the way of life, is the living dead. I thought you know this by now. We're all just fools at the end of the day. Howling at the moon, won't you come out and play, play, play? We're all just ghouls at the end of the day. And we're breaking through like zombies coming out of the grave. I like to party like a monster. Party like a monster. Under the moon, we just spooking around. Party like a monster. Party like a monster. It's a celebration, pump your fist and get loud. How we get together, make it last forever. We're stopping never. Party like a
Clawdeen, a czy ty wiesz, kogo zaprosisz już na 18 urodziny?
Właściwie to nie myślałam jeszcze nad tym, ale przede wszystkim zaproszę straszyciółki.
No to może zaczniemy już ich zapraszać powoli.
W sumie racja, tylko proszę, nie zapraszajcie Jacoba. To powodzenia dziewczyny, ja idę poszukać Kloda, żeby znowu nie zjadł całego jedzenia ze stołówki.
O, hej Laguna.
No hej Draculaura, nie rozmawiałyśmy od początku roku szkolnego, co tam u ciebie?
Jakoś nie było okazji, cały czas musiałam pilnować chłopaków.
Nie no, rozumiem. Słyszałam ostatniej akcji na stołówce. O matko, co to jest?
O nie, to Jerzy Howleen. Mówiłam jej, żeby nie przyprowadzała ich do szkoły.
Wracając do imprezy, na pewno wpadnę i wezmę ze sobą Gila do towarzystwa, no i oczywiście Hani.
No jasne, Laguna, to super pomysł. Anaconda chce się wyprowadzić. Do kąta w tej chwili. O mój Boże, co tu robi jeż? Howlin Wolf, w tej chwili do mnie!
Dzień dobry, pani Anakondo. Co tam u pani?
Wyrażaj się, dziecko! A co tu robią w ogóle twoje jeże?
O, no cóż, no, wpakowały mi się do plecaka i z niego uciekły. Nie mogę nad nimi zapanować.
Zabieraj je stąd, albo będzie nagana.
Sońka, mam jedzonko, taś, taś. O!
E, Howleen, co się stało? Czego tak szukasz?
Um, szukam swoich jeży, ale skoro cię widzę, muszę ci coś pokazać. To naprawdę hit. Zobacz, ile wyświetleń na Straszy Tubie ma twoja piosenka z Kendallem. No po prostu kosmos! Naprawdę pięknie śpiewałeś, wiesz?
Naprawdę? Ale jak to? Kto wrzucił tamtą piosenkę?
To ty nic nie wiesz? Spektra się schowała na sali gimnastycznej, bo słyszała, że dołączasz do zespołu i nagrała to wszystko.
Nie wierzę w to, będę sławny.
No, wyobraź sobie siebie na scenie śpiewającego z Katy Noir i moim bratem.
Przecież to jest niesamowite.
Mam pomysł, może namówię Kendalla, żebyśmy zaśpiewali coś na osiemnastce Clawdeen.
Wow, to super pomysł, Howleen. Mm, Howleen, a co tu robi Korniszon?
O, chodź tu ty mały! Jak ja cię złapię, to w szafie będziesz siedział! O, Howleen goniąca lejerze, to już nie robi żadnej sensacji. Kiyomi, a może ty masz dla mnie jakieś ploteczki? A, ja nie do końca. Od sprawy z porterem w ogóle nie przebywam za bardzo na korytarzu. Hej Tora, hej Cleolaj, y, chcecie może wpaść na moją osiemnastkową imprezę? Bardzo chętnie tam wpadnę, a ty Tora? No miau, straszyciółka cię nie zawiedzie. Rany, znowu te jeże Howleen! Przecież to niedorzeczne. Ja mojego fanga trzymam na krótko i mieszka w domu. No ja wiem, te jeże ostatnio są strasznie szalone.
O, Jacob, słyszałeś to?
Nie, a co takiego?
Ale ty jesteś palantem. Słuchaj, pójdziemy na imprezę Clawdeen Wolf i ją zniszczymy.
Hmm, Clawdeen, ona jest bardzo piękna, tak samo jak i młodsza siostra.
To się z nią umów, jełopie, ja stąd idę. Proszę o jeden napój kokosowy dla królowej, bo upadam.
Już biegnę, moja cielęcinko.
Zanieś mnie do kibla, muszę załatwić swoją potrzebę.
Wow, Lorka, to naprawdę niesamowita kreacja. Podoba mi się.
A, e, dziękuję, Clawdeen wybierała.
A tak w ogóle, to gdzie ona jest?
Ona ubiera kreację, którą szykowała od dwóch tygodni.
No nie wiem, chyba trochę przesadziłam.
Wow, Clawdeen, to jest przepiękne.
No, niesamowite. Cieszę się, że wam się podoba. Siema siostra, ale się ubrała.
Omg, Clawdeen, ale super kwiatek. E, wygląda jak z ogrodu mojej mamy.
Że co?
Może mi się przewidziało? Ja otworzę, dzisiaj jestem kelnerem. A nie, kociary.
Miau, hej Clawdeen, mamy dla ciebie prezent. Jej, dzięki, nie trzeba było.
Hej, laseczki.
O, cześć Chloe, wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin.
Gil, boli mnie płetwa.
Ojej, musimy coś z tym zrobić, chodź, pomogę ci.
Słuchaj, Jacob, przyszła pora. Nawet nie pukaj do drzwi, po prostu wchodzimy.
Witajcie, piękne panienki. I Nathan.
O, Clawdeen, dostałaś prezent. Ale ciulowy.
Kleo, a co ty tutaj robisz? No właśnie, co ty tu robisz?
Zapomniałaś mnie zaprosić. To jest niedorzeczne. Nawet nie miałam czasu kupić sobie nowej kreacji.
O rany, tak mi przykro, że zapomniałam.
Wyczuwam nutkę sarkazmu, ale nie obchodzi mnie to. Dawać mi mój napój kokosowy. Czekam cały dzień.
Już przynoszę mój paszteciku. O, cześć dziewczynki. Chcecie może zobaczyć moje BMW?
Jezus, tylko nie ty, wynoś się!
Hmm, jesteś piękna i buntownicza. Podoba mi się.
Odczep się od Howleen!
O mój stworze. Poległem.
O, Nathan, uratowałeś mnie! W ogóle, od kiedy ty powalasz Jacoba na ziemię? Przecież on waży jakieś 100 kilo, to jest grubas.
Ja sam nie wiem. Po prostu chodziłem na siłownię z Deuce'em. Witajcie, drodzy straszyciele oraz goście Clawdeen Wolf.
Mamy dla Clawdeen specjalny prezent.
My zaśpiewamy piosenkę z naszym zespołem Małe Dupki, do którego Nathan nie chciał dołączyć. Będzie żałował tego.
Ty mi skradłaś wszystko, chcę byś była blisko. Tobą opętany cały świat. Tonę w oczach twoich, ogniem płonę od nich. Pozwól mi oddychać, tlen mi da.
Pokażę wam, co to jest muzyka.
Hop, siala la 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 lajka. Sprawię, że twoje życie to będzie bajka. Hop, mała ja cię porywam.
Stop! Dość tego!
Mmm, ale pięknie wyglądasz. Chodź, wycałuję cię.
Zamknij się! To miała być idealna impreza osiemnastkowa, ale oczywiście Clawd i Logan muszą coś odwalić i jak zwykle zaprosić tego głupiego Jacoba!
Tym razem to nie my.
O nie, zaraz upadnę.
O, nic nie widzę. Koniec przedstawienia!
Wszyscy do domu! Miau, Clawdeen, bardzo mi przykro, że tak wyszło. Zostałabym jeszcze trochę, ale ten Jacob tak mnie zniechęca. Nie no, rozumiem. Najlepiej niech wszyscy stąd wyjdą. A ja razem z nimi. Nie da się mieszkać w jednym domu z Clawdem, Loganem i jeszcze tym głupi Jacob. Wyprowadzam się! Nie, nie możesz mnie zostawić! Ależ mogę! Mam cię dość!
Ale Clawdeen, ty niszczysz rodzinę!
Wszystko mi już jedno. Żegnajcie.
Kamera, o, kamera, start.
Nie no, rozumiem. Mm.
Co?
No nie wiem. No za długa to jest.
YouTubie, że weź.
Tak?
No.
Robimy siarę?
No, disco polo.
Czemu? A. No ale specjalnie, wiesz, żeby była y, zabawa.
No tak. Poniekąd.
Przecież disco polo to życie moje. Dosłownie.
Disco polo to życie moje. Wow, Lorka, wyglądasz niesamowicie. Byśmy były z tyle do przodu.
No właśnie. Niestety.
Niu.
Rozkrok wojownika.
A, kurwa. Jest twoja girl.
Nie damy rady tego nagrać, słyszysz, Gilu?
Girl, gdzie jest twoja girl? Wbija girl.
Co jest w ogóle?
O Gil, boli
Boli mnie.
Boli mnie dupa.
Boli mnie ręka. Podrapiesz mnie?
Boli mnie płetwa!
O Gil, boli mnie płetwa.
Czekaj, bo mnie nie widać. Tak o.
Widać cię.
Wyczuwam nutkę sarkazmu.
Ja pierdolę. Ja wiem. Miau, Clawdeen, bardzo mi przykro, że tak wyszło. Mie. <laughs> Ja wiem.
Nie. Nie.
Możesz przestać się tym bawić?
Nie, nie nagrałem.
Czekaj. Miau, Clawdeen, bardzo mi przykro, że tak wyszło.
Miau. Przykro mi, że tak wyszło, ale uciekam stąd, bo Jacob mnie zniechęcił.
A pier...